Siema widzowie, witam w kolejnym odcinku z serii Star Wars Jedi Survivor. Moi drodzy, jesteśmy aktualnie w salonie Pyluni i jak możecie zauważyć, zmienił się B D, kolor B D'ego się zmienił na, zmienił na samym wstępie.
Wprowadźmy trochę urozmaicenia.
O, jest teraz taki zielony, mogę wam pokazać, jak wygląda a, konfiguracja tego wszystkiego, materiałów i tak dalej. Wygląda następująco, mamy takiego zielonego, zielono-złotego naszego droidzika, jak widzicie, trochę też białego i tak dalej, mieszanka początkowa, stop imperialny, trochę się błyszczy, akcent też ma taki właśnie złoty osmiryt. No i stan jest zadbany taki, jaki był, a zmienił się też miecz świetny, teraz mamy niebieskie ostrze oraz a, niebieski, taki lekko niebieski metal. A, lekki metal i to jest stop srebra, to jest główny kolor, a nasz y, wyjątkowy metal drugorzędny to jest stop zeffo, który nadaje fajny niebieski połysk temu, temu, yy, tej rękojeści, w ten sposób chciałem powiedzieć. No i ostrze też jest niebieskie, bo dawno nie było, yy, jak na początku rozgrywki. Chciałbym przemedytować sobie jeszcze i iść zagadać w salonie yy, z ludźmi, z którymi mogę zagadać, bo być może mamy nowe rozmowy, znaczy na, na pewno mamy nowe rozmowy, widzowie, po tym jak w ostatnim odcinku dostaliśmy o tym komunikat, tylko którym tam się idzie, tędy nie, tędy się wychodzi na zewnątrz, dokładnie. Dobra, czyli tymi drzwiami idziemy przed siebie dalej. Na razie Cal pozostaje jeszcze niezmieniony. Póki co zmienił, nasz się, zmienił się nasz miecz oraz droid. Może być, może być. Ej, B D sobie chilluje bombę, jakieś lagi przy ukrytym loadingu, oczywiście, że tak. Siema, siema. Witamy w kuchni. Muza gra w salonie, fajnie. Droid tutaj ma dobre, y, dobre brzmienie. Okej, aż, y, aż Havi, no to z, no mogę tylko o tym z tym droidem pogadać. Tulkat Moran, y, z tą laską chciałem pogadać, Kaji.
Słuchaj, skoro już zostaliśmy partnerami,
Tak, może ma dla nas coś nowego.
Partnerami, tak?
wspólnikami, najlepszymi znajomymi, zwał jak zwał. Chodzi o to, że nasza relacja stała się inwestycją. I mamy ważniejsze sprawy na głowie niż ci partacze chaosu.
No dobra, czy coś więcej możesz nam powiedzieć? Partacze chaosu.
Zajmę się tymi zleceniami, ale jeśli moi przyjaciele mają kłopoty, to najpierw pomogę im.
Tak, zdecydowanie dobry wybór, Cal.
Takie podejście cię zgubi, Cal, ale w pewnym sensie je szanuję.
Dobra, ona tutaj widzę, że ma jeszcze jakiś hełm klona, a, czy innego szturmowca, ale to chyba jest klon. Jakieś rękawice, nawet bonio ma nad sobą, spoko, i dużo czaszek, o i więcej hełmów. Czyje to hełmy nie wiem, aczkolwiek być może są to jakieś nawiązania, moi drodzy.
Nie da się przebić moich towarów.
A, co ona mi sprzedaje w ogóle? Jakieś yy, ulepszenia, atuty i tak dalej, specjalny pocisk. A, no tak, to są ulepszenia do tych moich, yy, moi drodzy, do mojego pistolero, dokładnie, ona sprzedaje pistolero. Na razie mam tylko dwa krążki, więc yy, No stać mnie na parę rzeczy, to tylko dwie.
Wiesz, że to kupisz, więc nie przedłużaj.
Albo jedną. Więc na razie wychodzę z tego sklepu. Czy mogę z kimś jeszcze pogadać? Grog. O. Szkoda, że nie pokazuje. A, pokazuje mi na mapie, gdzie mam pogłoskę. Pogłoska jest tutaj wyżej, więc idziemy wyżej.
Hej, Cal. Mam informacje, które mogą ci się przydać.
Uuu, dobra, dobra, dobra. To droid ma informację, więc pogadajmy z Monkiem.
Cześć, Monk.
Podobno planujesz uratować mojego nowego, ulubionego droida.
Taki jest plan.
Tak, tak, wyruszamy na misję.
Zanim rzucisz się do ataku niczym bagnorożec przez farmę wilgoci, pozwól, że powiem ci, na czym stoisz.
Hmm. No dawaj.
Baza jeźdźców mieści się w starym krążowniku Luckerhulk.
<clears throat>
Widziałeś kiedyś jeden z nich?
Parę razy.
Nie jestem pewny.
A więc już wiesz, jak bardzo bywają niebezpieczne. Być może został uziemiony, ale wciąż jest wypełniony po brzegi wieżyczkami obronnymi i przeprogramowanymi droidami bojowymi.
O, czyli no musimy się spodziewać dużej linii obrony.
Skąd to wszystko wiesz?
Hm.
Dużo czytam. Słuchaj, zabieraj Z i zmywajcie się, zanim rzuci się na ciebie cała chmara wrogów.
Dużo czyta. Dobra, na luzie. Ja całą chmarę wrogów jestem w
Dzięki za radę, Monk.
Bądź ostrożny.
stanie yy, spokojnie wyciąć moim podwójnym ostrzem, więc nie ma co się w ogóle stresować, moi drodzy. Mamy z tym, mamy wszystko H P. Z kim tu jeszcze mogę pogadać na temat pogłoski? Musimy iść na dach ym, do ogrodu, gdyż odblokowaliśmy tam właśnie kogo? Ogrodnika, moi drodzy.
Mogę cię zainteresować holotaktyką?
O, a co to za miejsce? Holotaktyka. Interakcja. Mogę z wami pogadać najpierw w tej holoto, holotaktyce. Co to jest takiego? No dobra, to wchodzę w tej, tej interakcję.
A, wraca nasz zbawca! Pozwól, że nas przedstawię.
Kim jesteś, kolego?
Nazywam się Bima Uk, a to moja wspólniczka, Tulimu.
Bima Uk.
Jak widzisz, przygotowaliśmy w salonie miejsce do gry w holotaktykę.
Tulimu. <laughs> Niesamowite ksywy mają. Okej, czyli to te szachy Star Warsowe.
Jestem Cal. Cieszę się, że nic wam nie jest.
A, i, a ich znaleźliśmy na jakiejś planecie, nie wiem, już nie pamiętam gdzie nawet.
A ja cieszę się, że ty też jesteś cały.
<laughs> Hazardziści, kurwa.
Bez wątpienia umiesz wychodzić z tarapatów. Widzę, że masz droida towarzyszącego.
Mam, to prawda.
Może poszerzyć twoją talię do holotaktyki poprzez skanowanie przeciwników.
O, proszę.
Rozumiem. Im więcej skanów zbierze B D, tym więcej opcji będę miał w grze.
Dobra, czyli mogę grać w grę. W grze, niesamowite.
Dokładnie. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żebyś zagrał tu i teraz.
No wątpię, że mam odpowiednie...
Pokażesz, co potrafisz.
Rozegraj partię holotaktyki. No dobra, no to gramy w takim razie. Skoro już tu jesteśmy, to grajmy. Wybierz przeciwnika, z którym chcesz się zmierzyć. Pokonaj każdego z przeciwników, a... Pokonaj każdego z przeciwników, aby odblokować wyjątkowe nagrody. Dobra. Jak grać? Kupuj jednostki za punkty bitewne i ustawiaj je na stole. Wyzwania składają się z kilku rund. Przegranie rundy kończy się porażką, a wyzwania trzeba będzie rozpocząć od nowa. Czyli będziemy rozpoczynać dużo wyzwań od nowa. Spoko. Zwycięstwo. W każdej rundzie otrzymasz dodatkowe punkty bitewne, a niewykorzystane punkty są przeniesione do następnej. Okej, czyli fajna kumulacja. Wygraj wszystkie rundy, aby ukończyć wyzwanie. Dobra, lecimy w takim razie. To powinno być easy. Jednost... Odblokowano nowe jednostki. No i kogo tutaj odblokowałem? Wszystkich napotkanych przeciwników do tej pory. Okej. Okay. Wybierz przeciwnika. Turgle, Grease. Okej. I nawet nagrody tutaj mamy. O, jakieś kostki, mm, jakieś ciuchy, nawet kolorki mamy do, do zebrania. Skuwa nam oferuje wąsy, <laughs> nieźle. I ktoś jeszcze jest niedostępny, zablokowany.
Okej, no to zmierzmy się na początku a, z Targlem. Targel powinien być easy.
Kiedy mam za zacząć mówić?
Okej, dobra, dobra. Jak to się robi w takim razie? Uh, Imperium, okej. Jeźdźcy chaosu albo fauna, czyli potwory do tej pory spotkane na planetach. dziesięć punktów. A gdzie mam w ogóle moje punkty bitewne? sześć. sześć punktów mamy. Dobra, to grajmy Imperium w takim razie. Weźmy sobie szturmowca zwykłego, najzwyklejszego szturmowca. Ustawmy go w tym miejscu. Gościu tam też ma dwóch szturmowców. A, dobra, wstecz w takim razie. Jeden szturmowiec jest postawiony, fajnie. Potrzebujemy kolejnego szturmowca. Nawet weźmy sobie szturmowca czystki z piłą. Dlaczego by nie? Wydajmy gdzieś, gdzieś go tutaj do przodu i rozpocznijmy walkę. Wykorzystaliśmy wszystkie punkty bitewne, więc lecimy. Okej, czy ja mogę coś tutaj robić? Mogę przybliżać i sterować kamerą? Dobra. Tu się chłopaki biją, fajnie. A nie no, naprawdę spoko są te szachy, powiedzmy. Dobra, szturmowiec czystki naprawdę nieźle zrobił zadymę. Easy, dobra, to jest tylko i wyłącznie Tergel, więc pan Żaby powinien być easy przeciwnikiem dla nas. Przenoszone punkty bitewne zero. Nie mamy już punktów, ale czy to znaczy, że w tej rundzie nie mam w ogóle punktów? Nie no, mam dwanaście. Okej, kogo to jeszcze mogę dać? Gość teraz widzę, że ma tam o, trzech przeciwników i też ma szturmowca czystki. dziesięć punktów. No nie będę wtedy mógł ym, wystawić więcej niż yy, dwóch, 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 moi drodzy. O, dwie figury, powiedzmy, no. Dajmy sobie tego może droida Kostur i Blaster wartowniczego. Dlaczego by nie? I dajmy sobie jeszcze po prostu może zwykłego szturmowca. O, z blasterem. Myślę, że z blasterem jakiś tam ostrzał z dystansu powinien nam trochę pomóc. Więc zaczynajmy grę, zaczynajmy rundę drugą i lecimy. Dobra, gościu jeden padł. Ekstra. Tutaj droid zaczyna walkę, idealnie. Kolejny padł i mamy to. Easy win, moi drodzy.
Znowu zwyciężam.
I to ja zwyciężyłem. No, nie spodziewałem się tego. <laughs> Dobra, dalej. <clears throat> Nagroda, nagroda. Co to jest? Odłamki priorytu. Git. Będziemy mogli wymienić prioryt u... No nie, mój rekord. Dobra, sorry, Tergel. Fajna jest ta gierka, fajne te holoszachy, ale pewnie każdy inny przeciwnik będzie trudniejszy do pokonania. O, i każdy ma też, moi drodzy, więcej rund do rozegrania.
Będą na ciebie czekać inni przeciwnicy.
Tak, musimy skanować wrogie siły, żebyśmy mogli a, mieć więcej postaci do tych szachów, nazwijmy to tak. Interakcja. No akwarium jest brudne, nie wiem jak je wyczyści-, wyczyścić. Zebrane ryby, mam tylko trzy ryby póki co. I fajna nuta leci w ogóle, to jest chyba a, nuta z pierwszej części. Taka rockowa, fajna, fajna. Ale gdzieś tu jeszcze miałem pogłoskę i ta pogłoska jest na dachu, więc wybierzmy się na dach, tylko nie wiem którędy. Którędy, którędyk. O, tędy? Nie no, tutaj stąd? Chyba nigdy nie pamiętam, moi drodzy, jak pójść na ten dach. Ale chyba tu? Nie no, tutaj idę w dół, lipa.
Hmm. Tu jest, są jakieś drzwi, tędy się idzie na dach, dobra. No właśnie, bo to, te schody są, moi drodzy, ukryte za tymi drzwiami, ja tego po prostu nie widzę. Siemano, siemano, piękna pogoda na Koboh, piękny wieczór, noc.
Zachęcający widok. Na pewno zmieści się tu coś jeszcze.
Ogrodnictwo. Na razie nie będę uprawiał ogrodnictwa, chciałbym pogadać z tą Pili.
Dziękuję za opiekę nad ogrodem. Zdołałam go trochę powiększyć.
Zajebiście, dzięki ci, koleżanko, pogadajmy sobie z nią.
Cześć, Billy.
Na razie Koboh stanowi gościnny dom, a energia tego dachu mnie przyciąga.
Ona jest dziwna w ogóle, damn.
Masz więź z tym ogrodem.
Tak, wzajemnie pomagamy sobie rosnąć.
To są gogle, czy są jej oczy po prostu?
Efekty widać gołym okiem.
No wygląda dość szalenie.
Pnącza? Tak, wystrzeliły przez noc, ale jest jeszcze sporo do odkrycia.
Okej, urosły nam te rośliny faktycznie, dawno mnie tutaj nie było w ogóle.
Jeśli posiejesz nowe rośliny, to ci o nich opowiem.
<laughs> Okej, ona może nam powiedzieć o nowych roślinach.
Ale tak jak w przypadku zdrowych korzeni, nie przesadzaj. Dbaj o rośliny, które mamy, a ja zrobię więcej miejsca na ogród.
No okej, na razie nie będę sadził nowych roślin, gdyż, gdyż po prostu nie mam ich, no. Nie mam zbyt dużo roślin, nie zebrałem ich jakoś zbyt dużo, póki co.
Nowy gatunek to fascynujące. Skończ siać, a ja ci powiem, co wiem.
Więc chodźmy dalej, chodźmy dalej. Pogadaliśmy ze wszystkimi, z kim, e, chcia-, z kim chciałem pogadać w tym salonie. No i co, lecimy do questa głównego, tak mi się wydaje. Gdzie jest ten quest? Tutaj. Czy gdzieś w tej okolicy jest punkt medytacji? No jest. Więc skorzystamy sobie chyba z punktu szybkiej podróży. Znaczy z punktu. Po prostu z szybkiej podróży, widzowie. Chodźmy do naszego y, pokoju w salonie.
Muszę oczyścić umysł.
Tak, oczyścimy umysł, przenosząc się w inne miejsce. Szybka podróż. I gdzie ja chcę się przenieść? Y, tu są moje pogłoski, których i tak nie robię póki co. Tutaj zniszczona osada. Y, legenda. A, podróż. Muszę przytrzymać i lecimy, widzowie. Mamy to. Fajnie, fajnie, fajnie. <clears throat> Zobaczymy, jak długi będzie loading. Aż wszystko się wczyta i tak dalej. O, całkiem szybko. Mamy to. Siemano, siemano. To jest to miejsce, w którym te lasery wszystkie sobie odpalaliśmy. Jak się dostać teraz tam? Czy tym ptaszorem? Nie mam żadnego innego skrótu tutaj, naprawdę? Tu jakiś sprzęg kul aktywowany, otwartą ścieżkę i tam mam też otwartą ścieżkę. Okej, no to chyba tym ptaszorem tylko i wyłącznie jestem w stanie tam polecieć. To lećmy, tak? W dobrą stronę idę? Nie jestem pewny. Nie, oczywiście, że nie. W drugą, tutaj, tutaj. To jest punkt medytacji. Hmm. O, no. Trochę sprawy się komplikują. Ten... Aha, czyli muszę stąd jakby iść na górę. Na prawo. Dobra, dobra, dobra. Trzeba rozkminić po prostu ścieżkę, widzowie, i wszystko będzie o, w porządku. Jak mam iść na górę teraz? Wyżej, tu chyba na lewo. Ten pan ptaszo to niech sobie tam czeka na mnie. Może kiedyś jeszcze do niego wrócę. Dobra, tu do góry, hop. Mamy to fajnie, easy. Tu jest ten sprzęg kul, który już wcześniej wykorzystywaliśmy. No i co? Te wszystkie bariery, które na e, zielone, które napo-, na, napotkaliśmy na naszej drodze, teraz będziemy sobie mogli na luzie przez nie przejść. Wow, tego się nie spodziewałem.
Okej, zapomniałem, że tutaj wszędzie są przeciwnicy w sumie. <laughs> I dość nieźle się, potężnie się wystraszyłem tego droida. Kurwa, no, szkoda, że ta postawa jest taka wolna, no ale jest w końcu ciężka, nie? Więc ma to swoje plusy i minusy. Olbrzymi dips w zamian za szybkość. O, nawet, że go trafiłem, zanim on trafił mnie. Fajnie, mamy to. Ale coś tu jeszcze jest do odblokowania. To mogę jakoś spalić. A, no tak. Wystarczy, że użyję teraz Bidiego. O, aczkolwiek tam nie ma lasera chyba. Nie będę się teraz tym zajmował po jeden kawałek priorytu, nie ma to sensu. I tak musimy jeszcze iść do domu wymienić. A ten prioryt na zamknięte drzwi u niej w chacie. Ciekawe, co nam to da. Muszę zobaczyć mapę, tak czy inaczej. Okej, tędy muszę iść, spoko. O, kolejny prioryt tam widzę, tylko jak się tam dostać? Jakoś tak. Dobra, idę po niego. Mam nadzieję, że się uda. Zjeżdżam, zjeżdżam. O! Pyk. Zebrałem, ale nie wiem, czy to był prioryt, bo jednak nie dostałem żadnej informacji od gry, lipa. Dobra, po ścianie znowu hop. Na półeczkę skalną.
Niezłe znalezisko.
Dobra, jest. A, to dysk danych.
Pokażmy to Z.
Niech będzie w takim razie. Lecimy na zniszczony most, drugą końcówkę. I mamy zieloną barierę, przez którą możemy sobie zrobić magiczny doskok.
Chodź, B D.
Więcej przeciwników, siemano. O, dobra, unik. Przełączam na y, zwykły miecz świetlny po prostu, gdyż jest to a, no chyba naj, najlepszy sposób tej walki. Tak mi się wydaje. Mam tutaj też najwięcej kombosów, no i zbieram największy wpierdol. <laughs> Dobra, tego potwora się pozbędziemy raz dwa, mam taką nadzieję. Unik. Nie udało się zrobić uniku, oczywiście, że nie. No dobra, ani blokować też nie jestem w stanie. Coś jest nie tak z tą walką, moi drodzy. Albo to ja nie umiem walczyć, albo Cal. Dobra, potniemy jeszcze tych wybuchających, bijących yy, frajerów i mamy punkt umiejętności, fajnie. Pytanie, co sobie z nim mogę teraz zrobić? Nie wiem. Co jest na dole? Hmm. Sprzęg kul, ale po co mi ten sprzęg kul? Tutaj też jest sprzęg kul za tym. Kurde no. Poeksplorujmy sobie jeszcze trochę, póki mamy czas. Okej, tu jest ten sprzęg kul i co to robi? Jak mam to zniszczyć? Dobra, Billy. O, czym się strzela? Tym się strzela. Napluję sobie tym tutaj do tego i dzięki temu będę miał otwarty sprzęg kul, mam nadzieję. Fajnie. To płonie, idealnie, mamy to. I teraz mogę wziąć tą kulkę. Ba, no mogę jeszcze zebrać dysk danych albo...
Zanieśmy ten dysk danych do Z.
Tak jest, dysk danych, spoko. Dawaj mi tą kulę w takim razie. Gdzie mam ją teraz wsadzić? O, gdzie jest ta kula? Biorę ją ze sobą, tak na wszelki wypadek, żebym jej nie zgubił. Tu na dole coś było? Jest na to szansa, aczkolwiek nie wiem, jak tutaj wejdę z powrotem. O, muszę to zobaczyć. Chyba wychylam się, ale nie wiem po co, to mi nic nie da. Dobra, schodzę tutaj na dół. Razem z tą kulą, hop. Jest, na szczęście jest, nigdzie nie spadła. Dobra, i mamy otwarte drzwi, a tutaj echo mocy. Nie, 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 to chyba jakaś yy, ulepszenie zdrowia lub mocy. <clears throat> Jak sobie Billy słodko usiadł obok nas, niesamowite. Chilluję sobie, fajnie.
Zdobyto esencję zdrowia. Idealnie, moi drodzy, coś, czego potrzebujemy najbardziej. Dobra, opłacało się zrobić mały detour. A pytanie, jak wejść z powrotem na górę? Nikt mnie tutaj nie bije? Nie. Słyszałem jakiś dziwny odgłos, jakby przeładowanie blastera, ale to nie było to na szczęście. Dobra, idziemy na górę i ścieżką przed siebie, moi drodzy, do celu głównego. No i mamy tajemnicę, zagadkę rozwiązaną, że tak powiem. Fajnie, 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 fajnie. Mamy znajdźkę w postaci większego zdrowia, co zawsze jest na plus. No i co, idziemy. Miejmy nadzieję, że znajdziemy pana Rayvisa wraz z Daganem, bo gdyż, jak dobrze pamiętam, oni uciekli razem, kiedy ostatni raz ich widzieliśmy. <coughs> Okej, co to za miejsce? Tutaj jest chyba jeszcze nie było.
No, jest.
No jest, to jest chyba ten cały Hulk. <laughs> Wygląda potężnie. Krążownik. Okej, jest Bode z nami. No tak, Bode miał z nami pójść na swoim ekstra jetpacku.
Dałeś radę.
No dałem, pewnie, że dałem.
Ktoś cię widział?
Mnie? <laughs> Nie ma szans. Co my tu mamy?
Okej, pewny siebie jest. Miejmy nadzieję, że <laughs> faktycznie git.
Jakiś ślad droida?
No i my patrzymy przez Bidiego, fajnie. Ślad droida.
Jakiś dźwig serwisowy.
Portal.
Może tamtędy da się wejść.
Okej, co to za portal?
Lepszej opcji nie widzę.
Nie wiem. O, umieść znacznik. No nie chcę znacznika umieszczać.
Jedyna droga do Luckerhulka wiedzie przez to bagno.
Przejście do portalu.
Może dla ciebie.
Luckerhulk.
Chcesz się przejechać, B D?
Okej, co tu jeszcze jestem w stanie wypatrzyć? Dialogi są na górze, w <laughs> górnym, lewym górnym rogu.
Gdy będziesz gotów, wejdź na suwnicę. Będę czuwał.
Przyjąłem.
Dobra, Bode nas ubezpiecza w takim razie.
Dobry sposób, żeby nie upaczkać butów.
No tak. Ciekawe, czy ja też będę w stanie sobie zgarnąć jetpack. Wtedy, moi drodzy, pomyślcie tylko o tym, jak yy, możliwości parkouru będą yy, nieograniczone.
Teraz musimy tylko uratować C.
Oprócz magicznego doskoku, salta Jedi, jeszcze mając jetpack, to już będę przepotężny. No bo tutaj latają jakieś krążowniki, ale czy to są jeźdźcy chaosu? Kim są ci ludzie? Nie mam pojęcia. Dobra, mamy kotoptaka po raz kolejny. Widzę już jakieś gejzery z parą.
Trudno uwierzyć, że na tym bagnie może coś żyć.
No lepiej nie wpaść do tego bagna.
Zdaje się, że nasz szybołów sobie radzi.
Tak mi się wydaje. Szybołów się nazywa. A mogę szybciej lecieć? O Jezus, mogę nurkować. <laughs> I gdzie mam się dostać w ogóle? Bo tego jakoś nie rozkminiłem, ale chyba widzę mój cel. Fajnie, że mogę sobie tak swobodnie nim latać, w miarę swobodnie.
Widzisz ten budynek mały? Ktoś faktycznie tu mieszka. Albo mieszkał.
Okej, czyli ktoś tu faktycznie mieszka. No miejmy nadzieję, że dalej mieszka i udzieli nam odpowiedzi na pytania. Dobra, tutaj lądujemy. Siemano. Okej, mamy coś ciekawego do zdobycia. Chyba echo, więc od razu sobie to zbierzemy. Jako pierwsza rzecz tutaj.
Jak myślisz, ile to jest warte?
Poszukiwaczka.
Nic nie jest warte zadzierania z jeźdźcami. Ruszaj się.
Ryzykowny interes ktoś tutaj ubił. Niech będzie, nic nie jest warte ryzykowania.
Nie zostawię cię tutaj.
Zyg, wini.
Nic mi nie będzie.
Musimy tylko znaleźć Może być coś nowego?
O, kojarzę już takie y, imiona i jest też Skuwa tutaj. Co on tu robi? On cały czas gdzieś tutaj pływa po, po okolicy.
Zdecydowanie nie. W tym czytniku znajduje się całe moje życie.
Hejka, chłopaku.
Na każdej planecie jest gościu, naprawdę. Siemanko.
Niebezpieczne miejsce na złapanie ryby.
E, nie, to niebezpieczna ryba na e, złapanie miejsca.
Hmm. No tak, gościu ma swoje mądrości, pewnie, że tak.
Jasne.
No dobra, to nie wyszło, ale i sarkazm złą jest przynętą. Skupiam się zresztą na swoim celu, straszliwym, błotnym krabie.
Hmm. Okej. Może będziemy mogli mu pomóc w tym.
Jedna moja dawna załogantka, oficer na grapnelu, próbowała raz wyciągnąć kraba z morskiej piany, kiedy wtem poleciała za burtę.
Niesamowita historia. Ekstra, ale czy jakby ta rozmowa mi coś dała, czy tak pogadałem sobie z nim, żeby zabić czas?
Nie mam na myśli nic złego, ale czy na takiej planecie można w ogóle znaleźć nowe...
No chyba, żeby zabić czas tylko i wyłącznie.
Sprawdźmy to miejsce.
Tak jest, sprawdźmy. Siemano, kim jesteście, co tu robicie, co się dzieje?
Ale założę się, że znalazłabym taki, gdyby chciała. Ach, to bardzo miłe z twojej strony.
Jeju.
Jednak tamten czytnik ma dla mnie wartość sentymentalną.
Okej. Chodzi o jakiś czytnik. Zyk rozmowa. To pogadajmy.
Kal, co ty tu robisz?
Mogę spytać o to samo, Zik.
A Zik to nie była ta laska, co jako pierwszą ją spotkaliśmy?
Jestem tu, żeby znaleźć Z.
Ta, ja też.
Ahem.
Hmm.
A ja nazywam się Winnie Eres. Jesteś Cal, tak? Ledwo się znamy, ale przydałaby mi się pomoc.
Winnie Eres. No pewnie, że tak.
Czego potrzebujesz?
Słyszałam, że na bagnach żyje ptak o przepięknym upierzeniu.
O kur...
Ale gdy chciałam mu się przyjrzeć z bliska, capnął mój czytnik i odleciał.
Dokąd poleciał?
Mają gniazdo na jednej z kamiennych kolumn niedaleko. Poszłabym, ale Winnie mówi, że muszę zostać u jej boku. Tak!
Bez sensu.
Chodzi o tamtą iglicę. Jest tak blisko, a jednocześnie tak daleko.
Tamtą iglicę?
Zobaczę, co da się zrobić.
Tak, zobaczymy, co da się zrobić.
Śnisz niczym gwiazdy. Ehem, <clears throat> to takie powiedzenie z Coruscant. Może powiem po prostu dzięki, Cal.
Nie wiem, kiedy uda mi się znaleźć dla niej to pióro. Mam nadzieję, że no nie będzie to ciężkie. A na pewno nie będę się teraz tym zajmował, moi drodzy. Tu jest jakaś pogłoska. O co tu chodzi? Halo? Błotny krab. Odkryto nową rybę. No i co z tym błotnym krabem? On jest gdzieś tutaj do, na dole? O co tu chodzi? Tu mogę gdzieś iść na dół.
Tutaj!
Tutaj. A o co chodzi z tym?
Nie ruszę tego, no ale nie ma innej drogi na tę kolumnę.
Okej. Bub, bub. Dobra, dobra.
Coś ciekawego?
Tu mogę zrobić skan. Pośpiesznie opuszczony obóz, czyli coś tutaj złego się wydziało.
To naprawdę mało przyjemne.
Okej, chodzę po jakimś błocie czy innej smole i w niej się topię, więc jest to dość niebezpieczne. Trzeba tego unikać i bardzo dobrze planować swoje ruchy, moi drodzy. Ale mogę też robić takie rzeczy jak salto i doskoki. Tym też należy pamiętać. Fajnie, tu sobie możemy wejść. Nigdzie żadnej skrzynki ani nic ciekawego nie ma. Aktywuję sobie skrót, dlaczego by nie, albo po prostu otworzę sobie przejście dalej. He, to jest tylko i wyłącznie skrót, ale gdzie ten skrót mnie zaprowadzi, nie mam pojęcia. Zaraz to ogarniemy, widzowie.
Pyk, tu na kratki. Wydaje mi się, że to nie jest tylko skrót, ale i właśnie droga do przodu.
Byłeś kiedyś w tak dużym okręcie, mały? Ja dawno temu. Nie cieszy mnie ta myśl, ale trzymają tam Z, a ja nie wrócę bez niej.
Hmm. No to idziemy uratować droida w takim razie. No cel jest prosty. Tu muszę się wybić. Pyk, mamy to, widzowie. Zjazd po lince. I gdzie mam teraz pojechać? Tu na lewo muszę skoczyć. No to skaczę. Hop. Udało się. W ostatniej chwili się złapałem. Okej, i co teraz? Tu muszę polecieć. Boże. Dobra, mamy to. Uff, dobrze, że mam takie ekstra rzeczy, jak te właśnie skoki, salta, doskoki. Siemano. Dobra, wszystkim muszę spuścić nie lada wpierdol, moi drodzy. To jest ten droid strażniczy? Nie, to jest droid B dwa. Czyli ten, którego bardzo nie lubię, bardzo robi duży dips. Okej, mamy to. Kogoś jeszcze mogę zeskanować chyba. Coś tu B D robi. Mogę. Nie, to jakiś skrót kolejny. Boże. <laughs> Dobra, naprawdę dużo się dzieje, moi drodzy. Bardzo dużo się dzieje. Tam jest pogłoska Steel. Tutaj mamy odblokowany skrót. No i co? Idziemy, tylko którędy? Punkt medytacji też mamy przed nami. To też mi się bardzo podoba. Zawsze na plus. Odkrywanie nowych punktów medytacji. Dobra, to co? Parkour po małych skałach. O, one nawet się topią pod naszym ciężarem. Nie spodziewałem się, że aż tak może to wyglądać. Suwnica załadunkowa Koboh. No tak, tutaj mieliśmy się spotkać z naszym ziomeczkiem Bode'em. Więc zaraz pewnie gdzieś tu będzie. Droidy tutaj wiszą w ogóle.
Tutaj jesteś.
Na palach.
Gotowy uratować ekscentrycznego droida z czasów Wielkiej Republiki?
No jestem, siemano. Tak, zaraz ratujemy, pewnie, że tak.
Tak, a ty?
Przecież tu jestem, prawda?
Okej, ale czemu tutaj wiszą te droidy? Jakieś przywiązane, co? Może uszkodzone, może zabite. Mogę z nim pogadać w sumie.
Trudno było się tu dostać?
Nie, na luzie.
Poradziliśmy sobie.
No a to bagno? Prawie straciłem buta.
Oj, nie popłacz się. Porozmawiaj o Kashyyyku, porozmawiaj o Dathomirze. Okej, no to pogadajmy o tej Dathomirze może. Wow.
Widziałem już gorsze. Utknęliśmy kiedyś na wrednym bagnie na Dathomirze.
No tak.
Słyszałem, że Dathomira jest nawiedzona. Znam lepsze miejscówki na wakacje.
Tylko nie mów tego przy Merrin.
Okej, z Bode'em pogadaliśmy.
Kontakt!
Tutaj mamy fajnego też droida. Cztery łapy i hełm szturmowca. Nieźle wygląda. Czemu Bode krzyczy kontakt?
W górę.
Będziemy się bić zapewne. Siema, panie droidzie. Pyk, ciężki atak, idealnie. Mamy też Bode'a właśnie w zanadrzu. Fajne jest to, że właśnie o, są w niektórych segmentach z nami ci towarzysze. Naprawdę wygląda to, znaczy wygląda to, jest to fajne po prostu.
Pachnie. A nic takiego.
Dobra, nic takiego. Tego droida bym chciał na swoją stronę przekabacić, ale nie jestem w stanie, więc Bode, weź go tam ogłusz trochę, jeżeli jesteś w stanie oczywiście, przyjacielu. Pyk! Udało mi się puścić granat w jego stronę, fajnie. Dobra. O, Bode mi go prawie załatwił. Sprzątnął mi go sprzed nosa ten gościu.
Okej, jest jeszcze więcej tych wszystkich frajerów, droidów, więc chodźmy się z nimi bić po prostu na luzie.
Zróbmy to, Cal!
Pyk, mamy to. O Jezus, no zbieram w pierdol, bo trochę już kozaczę za bardzo. <laughs> A wcale nie jestem tak potężny, moi drodzy, jakbym chciał, więc dlatego wygląda to jak wygląda. Ten puszcza rakietę. Boom, jak w cyberpunku. Spowolnione tempo. Fajnie. Dobra, pana droida się pozbywamy. Kolejny gościu z laską. Pyk. I mocny atak. O, nie udało mi się niestety. Kurwa, nie bij mnie, gościu. Przestań. Muszę użyć stymu. Dobra. Przytrzymuję X i mam ciężki atak. Od razu zjechałem mu całą wytrzymałość i uciąłem łeb. Świetnie. Dobra. Mogę go zepchnąć też chyba, ale raczej to ni nic mi nie da za bardzo. Pyk. Teraz się udało. Cięcie z nad głowy, no i ekstra.
Niezbyt ciepłe powitanie.
Ta.
Pukanie raczej odpada.
Znajdziemy jakąś drogę.
Okej, tu mogę coś zeskanować. Czołg.
Tego już nie wyciągną.
Zatopiony A A T. A A T. No dobra, to są chyba...
Jakiś pomysł, Cal?
O, jeszcze czołgi z czasów właśnie separatystów i tak dalej. O, z czasów wojen klonów. Nie?
Może mógłbym pomóc.
Tak mi się wydaje. Dobra, dobra, Bolt, zaraz mi pomożesz.
Zdołasz rozwalić ten sprzęt?
Chciałem tylko się tutaj porozglądać, co jest tutaj do znalezienia.
Przekonajmy się.
Okej, Bolt utworzy nam przejście, to mi się podoba, dzięki.
W razie wątpliwości.
Dobra, salto, doskok, jesteśmy.
Czeka nas walka, Cal.
Siemano, pa panowie.
Masz na nią ochotę, to ja też.
Pyk, Bolt ich naprawdę nieźle kasuje te droidy. Ten jego blaster jest naprawdę potężny. Dobra, muszę im odepchnąć granat niestety. Sorry chłopaki, ale no... Zostaną zabici swoją własną bronią. Bolt fajnie, że tutaj a, odwraca uwagę tego jeźdźca. Git. Dobra. Unik, unik, unik. Nie mogę, bo miałem finisher. Nie mogłem zrobić uniku, miałem finisher. Kurwa, bez sensu.
Stanęli po niewłaściwej stronie.
Niepotrzebnie też użyłem stymu, no ale trudno. Tak, chłopaki stanęli po niewłaściwej stronie. Mamy skrzynkę na koniec. To jakże no, nie była to trudna walka, nie była też zbyt długa, ale jest skrzyneczka. Krótka kozia bródka. <laughs> Okej, okay, no jak wygląda Cal w tej krótkiej koziej bródce? No może być, może być. Nie wygląda źle chyba. O ile ją założyłem, nie jestem pewny. Hmm, gdzie mam iść? Prosto, prosto. No ścieżka jest póki co jasna, tak mi się wydaje. <clears throat> Ciekawe, ile przeciwników będzie na całym Lucrehulku i ciekawe, ilu przeciwników, znaczy ilu przeciwników. O, będzie razem z Rayvisem,
Czyli Merrin jednak dołączyła.
Tak, jest zdania, że Tanalorr bardzo pomoże ścieżce.
nie? Ilu ich ma Rayvis?
Dobrze.
Okej.
Odkąd wróciła, masz lepszy nastrój.
No pewnie, że tak. Cal ma lepszy nastrój.
Dobra, skupmy się.
<laughs>
Zee nas potrzebuje.
Okej, czyli już zaszły tematy za daleko z tego, co y, tutaj można wywnioskować. To się musimy przyciągnąć na lince? Tak, dobra. Pyk, mamy to, fajnie. Bolt sobie lata na tym jetpacku, to jest tak nie fair, kurwa, naprawdę. Pyk.
Dobra, idziemy na górę. Ja też bym chciał mieć jetpack. W ogóle fajnie, że gościu ma nieskończone paliwo.
Pamiętam, jak kiedyś włamałem się na frachtowiec na Denabie.
Ta?
Okej.
Jakieś rady?
Nie, w ogóle nie przypominał Luger Hulka. Nie wiem, dlaczego o nim wspomniałem.
Weź no, Bode, przestań gadać
Możesz się tego pozbyć?
Jak najbardziej.
i wyłącz mi ten prąd, żebym nie zginął. Dzięki, koleżko, dzięki, dzięki. Teraz możesz mówić dalej o tym, jak się włamałeś na jakiś tam statek. Okej, i dawać mi cenne rady. Tutaj na prawo, hop, mamy to, widzowie, easy, easy. Zmienię sobie postawę od razu, bo ten ciężki miecz jakoś nie wiem, no nie mogę znaleźć do niego póki co zastosowania. Odpalę sobie podwójne ostrze, bo jest zbyt O P oczywiście. A na grupie przeciwników i jakieś walki z bossami myślę, że może się nadawać idealnie. Pyk, mamy tutaj kolejną ścianę.
Mają nas na oku.
Dobra, dobra, siemanko. Pan droid nie żyje, tego by fajnie wy-, wypadałoby go zabić. O, odbiję nawet w niego laser, znaczy strzał z blastera, tak to się mówi, a nie laser. Dobra, tego pana się już pozbywamy. Jeszcze, jest jeszcze jeden. Pyk, atak mocą i jeszcze raz. I atak z nadgłowy. Pięknie, przecięty na pół i możemy iść dalej.
Czy te droidy się kłóciły?
To się zdarza częściej niż myślisz.
No ja jakoś tak nie słuchałem, żeby się kłóciły.
Nic dziwnego, że przegrali. Chodź, przejdźmy się.
Okej, kłócące się droidy, no Bode chyba nie jest do tego przyzwyczajony, podobnie jak ja, no ale no mówi się trudno, trzeba kupić to, co mówi Cal i z tym żyć.
Upewnię się, że jest czysto.
Dobra, po suficie do celu, ale chyba w drugą stronę, nie jestem pewny, nie. Tu muszę przeskoczyć, damn. Nie widać czasem tej ścieżki.
Tęskniłeś, B D?
Faktycznie, no B D, nie wiem, czy B D tęsknił za Bode'em, mam nadzieję, że nie, ale moi drodzy, jesteśmy w hangarze i dlaczego zjeżdżam na dół, skoro chciałem pójść do punktu medytacji? Okej, nie wiem, czy powinienem jechać tu na dół, ale wygląda na to, jakbym tu już był. Czy to jest po prostu skrót ta winda? Tak. Ta winda to po prostu skrót. Dlaczego nie mogłem jej użyć wcześniej? Nie mam pojęcia. Chodź, Bode, jedziemy na górę. Mam nadzieję, że chłop się przeteleportuje do nas, bo chciałem zapisać grę. I moi drodzy, kończymy sobie odcinek, kończymy odcinek. W następnym odcinku, no myślę, że będziemy w stanie uratować Z z łap tych yy, bandytów. No i zobaczymy, jak się potoczy dalsza część historii. A tymczasem, moi drodzy, odpoczywamy. Cal odpoczywa, a ja kończę odcinek. Dziękuję wam pięknie za oglądanie. Ja uciekam. Pamiętajcie, że wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję. Ja uciekam. Trzymajcie się, cześć. Pa.